Po, to, tom, tom, lele, lulu, mayang.
Witamy wszystkich widzów w kolejnym odcinku Kwadransu z książką. Dzisiaj jesteśmy w wypożyczalni dla dzieci i młodzieży. No i chcemy kontynuować niejako naszą serię odcinków polecajek bardzo mądrych, wartościowych książek dla małych i dużych. <laughs> No z przewagą dla tych dużych, bo, bo myślę, że ci duzi, kiedy przeczytają taką książkę, będzie im też łatwiej wytłumaczyć, wytłumaczyć pewne problemy tym małym. Czy też będą mieć pow- pretekst do takich ważnych, mądrych rozmów z dziećmi, wartościowych. Nie wiem, czy się ze mną zgadzasz. Tak, <laughs> tak. Dobrze. I na pierwszy, y, pierwsza nasza polecajka to jest książka e, sto krów, tysiąc, tysiąc, <laughs> przepraszam, krów. I jeszcze dodam, że te wszystkie książki, o których dzisiaj mowa i, i o których pewnie w przyszłości będziemy mówić, znajdziecie Państwo u nas, więc zapraszamy do nas. Tak, więc e, książka Tysiąc krów. Książka Tysiąc krów. Ostatnio przekonałyśmy się, że bardzo się różnimy w odbiorze prostych, krótkich, acz treściwych treści.
Tak.
<laughs> Dla mnie ta książka to, to jest książka poruszająca problem naszego obecnego poczucia, że im, jest, im mamy więcej, tym możemy być bardziej szczęśliwi. I w tym takim pędzie i w tej, w tej naszej, w tym naszym chcieniu wie, <laughs> jeszcze więcej, zapominamy o tym i nie dostrzegamy tego, że to, że na przykład, na przykład wy, że, że mamy mało, to wcale nie oznacza, że mamy mało, mamy bardzo dużo. <laughs>
Mhm. Czyli o tym, żeby cieszyć się tym, co mamy, tak?
Tak, bo jest to książka, dodajmy, o farmerze, gospodarzu, przepraszam, bo jesteśmy w Polsce, <laughs> który z początku miał trzy krówki, był szczęśliwy, życie miał bardzo spokojne, <laughs> nie obfitujące w, różne, w jakieś przygody.
Tak.
Znane, bezpieczne. No, ale pewnego razu przychodzi pan Krawat w krawacie, który, tak, któremu tak zasmakowała szklanka mleka, że postanawia poradzić, gospo- namówić gospodarza, żeby...
Tak. Namówić gospodarza, rozwinął działalność, prawda?
No i ten pan gospodarz nasz rozwija, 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 do, dochodzi do tych tytułowych tysiąca krów.
I żeby produkuje coraz więcej i więcej tego mleka i sprzedaje i zarabia.
No ale jest zmęczony, nie daje rady. Eee, I tak tęskni za tymi starymi czasami, kiedy miał te swoje trzy krówki i wydawał...
Krowy też nie są szczęśliwe, prawda?
I krowy są nie... Tak, bo to wszystko jest takie...
Te biedne trzy, które były na początku, to właściwie się tak gubią w tłumie tych tysiąca krów, no nie? Że one już nie są takimi wyjątkowymi krówkami, które żyją ze swoim gospodarzem, tylko są takie, no masowa produkcja mleka tutaj, no nie?
Tak.
Czyli takie już inne podejście do żywności też.
Tak, tak, to już tak były roboty nawet tutaj yy, w to zaangażowane, więc nie zawsze, wyda- nie wiem, czy taką konkluzją może będzie to, że nie zawsze więcej oznacza lepiej, że jakość, nie ilość, tak.
Tak, bo tutaj jakość, prawda, stoi wyżej, a nie ilość właśnie tego mleka. No ale więcej tutaj jest tematów poruszonych niż tylko takie szczęście gospodarza i tych krówek, no bo
Mhm. No właśnie, znaczy dla mnie to na pierwszy plan jakby ten problem y, się wyłania. Na, y,
mhm. Ale popatrz, ogólnie y, ekologia, konsumpcjonizm, takie nasze szybkie podejście do życia, to, że tak pędzimy, nie zatrzymujemy się i nie zastanawiamy się nad tym, co jest wartościowe w tym życiu, no nie?
tak.
I że właśnie niekoniecznie musimy iść w ilość, ale lepiej może iść w jakość.
Dobrze. To też pa- dla Państwa zostaje, zostawiamy pole do interpretacji i szukania z dziećmi swoimi e, tematów do rozmów.
Mnie się podoba. Mhm.
E, kolejna książka to e, <laughs> nie, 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 o potworku żyjącym w głowie dziewczynki, która, e, który każe tej dziewczynce mówić nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
I na wszystko e, odpowiada nie, na pro, każdą propozycję i prośbę e, mamy odpowiada nie, po czym e, e, tak już sfrustrowana e, mówi w gniewie e, mamie, że już nie jest, e, mamo, nie jesteś już moją mamą, chcę, żeby moją mamą była mama Zosi, bo mama Zosi jest miła. No i wydaje jej się, że ta mama Zosi jakby nie mówiła nie. <laughs>
Tak, i że mama Zosi pewnie będzie taka na wszystko pozwalająca, ustępująca, prawda?
Tak, tak. No tak, bo nieznane zawsze, znaczy wszędzie, lep- wszędzie jest nam lepiej, gdzie, gdzie nas nie ma.
Mhm.
E, w myśl tej zasady wydawać by się mogło, że tak może być. No i e, mama Zosi pewnego, e, mama e, naszej bohaterki zaprowadza dziewczynkę e, do tej koleżanki e, i, e, i co się okazuje? Że e, no tak jak Państwu powiedziałam, że no nie zawsze e, to, co nam się nieznane, jest dla nas lepsze i że no żebyśmy docenili to, co mamy, bo okazuje się, że to wcale nie jest tak kolorowo, bo ta mama, która miała być tą, tą, tą milszą mamą, jest jednak mamą podobną do mamą tej naszej bohaterki.
To, co nieznane, jest takie...
No.
Tak, no ale myślę, że to no, chyba każdy rodzic ma taki etap w swoim rodzicielstwie, że jego dziecko na wszystko odpowiada nie i chce postawić zawsze na swoim.
Więc
No fajne, bo fajnie tłumaczy emocje, no nie? I, i do dziecka to dotrze też.
tak, tak.
Fajna książeczka, podobała mi się i polecałabym.
Tak, tak. Kolejna to Jaszczurunia, chyba najbardziej obszerna z, z tych wszystkich twoich propozycji, bo chcę tutaj dodać, że e, ko, e, pani Ewelina to zawsze sama wybiera, no bo wiadomo, z racji tego, że tutaj codziennie pracuje, wie, które są wartościowe.
Tak, tak. Tak, to w tych dwóch poprzednich książeczkach jest niewiele tekstu, kilka zdań na stronę, są fajne rysuneczki kolorowe, raczej się dzieciom podoba z tego, co widzę do tej pory, jak wypożyczają.
Mhm.
Natomiast ta rzeczywiście to już jest taka, też ma ilustrację, ale tekstu jest już bardzo dużo, obszerna.
Ma bardzo dużo, dużo tekstu. Nawet nie na jeden wieczór, to też zależy, ile dzie- dziecko ma, a w jakim jest wieku, prawda?
Tak.
No dobrze, ja...
Dla mnie najbardziej wzruszająca z tych wszystkich książek. A dla Ciebie która, Kasiu?
Tak?
Któraś z następnych, tak?
To zaraz powiem może na koniec.
Mhm, czyli nie ta.
Nie ta, nie ta.
Mhm.
Jaszczurunia, dla mnie powiem tak, dla mnie jest to problem, porusza, pro, problemem poruszanym w tej, w tej, w tej książce jest problem adopcji.
Mm.
I to jakby na pierwszy plan u mnie się wyłania, mojej interpretacji się o adopcji, o szukaniu, o swojej tożsamości, o szukaniu, tak, i że no tak naprawdę, no o, o, tej, o tym problemie e, rodzicielstwa, tak, czy, czy dla nas rodzicem kochającym.
Tak, bo to jest książka po prostu o adopcji i tyle. Mhm, korzeni. Mhm. Ale fajna jest, dlatego że nie porusza tego tematu wyłącznie w taki bardzo trudny i taki smutny jakiś sposób, tylko jest tutaj dużo humoru, jest dużo wzruszeń i przygody i tak cały czas coś się dzieje i ja jako dorosła czytałam to z takim zainteresowaniem, że co będzie dalej, co tam wymyślą, jakieś krety, no super.
Tak, i przygody. Nie będę, nie będziemy... Mhm. Tak, tak. No może nie będziemy o akcji opowiadać, o, o, o tych wszystkich przygodach, bo jest tutaj, tak jak powiedziałyśmy, bardzo dużo e, tekstu i dużo akcji, <laughs> więc e, może skupmy się na, na problemie, która e, ta książka.
Mhm. Tak, ale tutaj nie tylko jest temat adopcji, nie wiem jak tak dokładnie czytałaś, Kasiu, ale tam
Mhm.
Jest coś takiego, że świat dzieli się na zamknięty świat bogatych, lepszych ludzi, którzy mają piękne domy i sobie świetnie ze wszystkim radzą.
A, tak.
No i na ten świat takich biedaczków, które, którzy no nie za bardzo mogą związać koniec z końcem i nie mogą się ze sobą zetknąć. Nie, nie ma opcji, żeby jeden świat z drugim mm, był w stanie się w ogóle porozumieć. I to jest tutaj też takie piękne, no nie?
Mhm. Te podziały, tak, tak.
Że jednak są w stanie dojść do porozumienia. Także no, ciekawe, jak dzieci to odbierają, taką książkę, no nie?
Mhm.
Czy dla nich będzie tylko ta warstwa y, głównego bohatera, który szuka swoich prawdziwych rodziców i chce wiedzieć, skąd pochodzi, y, czy właśnie dostrzegą też te kolejne warstwy.
Krokodyla. No to też zostawimy tutaj.
Fajne.
Też nie będziemy opowiadać za dużo, bo możemy za dużo e, zdradzać.
Następne. Fale.
Fale, tak. Fale to jest e, też bardzo króciutka, acz treściwa <laughs> książka, e, która pod, e, jak, mm, może wyjaśniać e, to, e, jak dziecko może radzić sobie z e, demencją u dziadka, ukochanego dziadka, babci, e, prababci, bo jest to książka o e, dziewczynce, której dziadek właśnie mm, ma problem.
Mhm.
No, jest już wiekowym panem, który, któremu zdarza się zapominać i to nie tak rzadko o różnych podstawowych rzeczach.
Mhm.
Więc nie wiem, chyba najmniej ta książka dla mnie e, przemówiła, e, co nie zmienia faktu, że jest to książka godna polecenia.
Mhm. No i czasem potrzebna, no bo jak dzieciom tłumaczyć, no nie? Gdy coś takiego się dzieje w rodzinie i jak fajnie można tutaj im pokazać wszystko.
Tak. Właśnie o tym, o tej pamięci, że pamięć jest jak te tytułowa fale, czasem bliskie, czasem odleg- czasem bliska, czasem odległa, ale to nie oznacza, że, że jeżeli dziadek czy babcia coś o czymś zapomną, to wcale nie oznacza, że nas nie kochają, nas dzieci, tak.
Mhm. Mhm.
Dobrze, kolejna książka. Na koniec zostawmy może dwie książeczki i e, e, o, o stracie.
Dwie mamy. Którą chcesz najpierw? Obydwie mówią o stracie, prawda?
I one, powiem szczerze, że najbardziej, bo pytałaś mnie na początku, które mi się najbardziej podobały, no to z tych dwóch najbardziej podobała mi się ta książka Wróć mój wilku, wróć, która e, jest oprócz treści pięknie też wydana.
O żałobie. Tak, też uważam, że chyba ilustracje w niej są najpiękniejsze.
Są piękne ilustracje. O właśnie, mój towarzysz się pozbył mojego towarzystwa. E, tutaj e, pięknie, pięknie wydana. Naprawdę, ja byłam zachwycona. Ale ta książka, no, żeby Państwa nie zmylić, no jest bardzo książką wzruszającą. Mnie po prostu się łezka zakręciła wokół, bo jest to książka o lisku i wilku.
Mhm.
No i tutaj e, wilk pewnego razu znika, no odchodzi, no co równoznaczne jest no, ze śmiercią, tak?
Odchodzi. Mhm. Tak, tak.
I to nie, nie, czy to przyjaciel tak dosłownie nie jest.
Aczkolwiek tam nigdzie to nie jest tak wprost powiedziane, dosłownie, prawda?
Właśnie to tym bardziej ta książka jest chyba przemawiająca i oddziałująca na emocje, że nie wpada tego, to słowo śmierć, no co dla dzieci też może być y, troszkę no, y, takie wprawiające w bardzo zły nastrój, prawda?
Mhm.
No bo no, dzieci tylko...
No, bo to, to są różne takie dylematy, myślę, czy rozmawiać z dziećmi o śmierci, czy w ogóle poruszać ten temat, jak tłumaczyć, no nie?
Y, tak.
Myślę, że wielu rodziców omija takie tematy, bo, bo mamy swoje różne lęki i nie chcemy ich przenosić na dziecko.
Też nie rozumiem. Mhm, mhm.
No i czy to dobrze, czy to źle, czy właśnie rozmawiać.
I właśnie, dla, właśnie jesteśmy wdzięczne bibliotekom, które oferują takie książki, które też pomogą nam e, rozmawiać z dziećmi o, o, o żałobie, o śmierci, no bo wiadomo, że niestety no, spotka prędzej czy później każdego z nas to w rodzinie.
Mhm. Tak. No, tutaj jest o dziewczynce, która traci pieska, prawda?
Tak.
No i jak można sobie z taką stratą poradzić, gdy tak świat się wali, no nie?
Tak, to jest też bardzo przykre, bo jest to
Że przyjaciela tracimy. No przykre, ale też pokazuje, co można zrobić, żeby jednak żyć dalej i cieszyć się życiem, prawda?
o... Tak, Super Oliwia i piesek Łatek byli nie, nieodłącznym teamem, bardzo dużo robili razem, łapali złoczyńców. No aż pewnego razu po prostu piesek odszedł. Oliwia już nie chciała łapać złodziei, była bardzo smutna, straciła swojego przyjaciela, ale pewnego dnia się to zmienia, ponieważ po rozmowie z mamą udają się do schroniska, adoptują pieska, który okazuje się inny, ale w, w szeregu tych wszystkich wydarzeń po drodze Oliwia, super Oliwia um, roz, um, zaczyna rozumieć pewne rzeczy, że, że mimo, że ten piesek jest inny od Łatka, to nie znaczy, że nie może stać się jej przyjacielem.
Do schroniska i adoptują zwierzaczka.
No mówię, to jest, nie są to książki um, łatwe i przyjemne, ale też pomagające nam w rozmowie z, z naszymi dziećmi o, o trudnych sprawach, tak.
O trudnych sprawach nieraz, no bo o tym też trzeba rozmawiać, no nie, w życiu.
Więc... Yy...
Tak, no myślę, że ta jaszczurunia, której jestem fanką największą, no to ona ma najwięcej humoru w sobie, bo tam y, są takie fajne krety, które robią krecią robotę i knują różne rzeczy.
Mhm. Tak, tak.
No, dużo fajnych tutaj takich jest y, historyjek. Tu są poważniejsze tematy, no ale, ale takie potrzebne książki uważam do przeczytania.
Y, tak. Żegnaj mój łatku, bo nie dodałam tytułu. Myślę, że ta, tak, bardzo ważne i bardzo potrzebne i pomagające nam w, w rozmowie z naszymi dziećmi. My będziemy już kończyć, bo nasze magiczne piętnaście minut już dawno zostało przekroczone.
Tak? Zostało przekroczone. <laughs>
<laughs> Ja Ci bardzo dziękuję. No i zapraszamy do kolejnego odcinka naszych polecajek za jakiś czas.
Tak jest.
Bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Państwu.
Również, również. A o ile